Witam serdecznie, jest z nami Magdalena Szabla, zwyciężczyni kategorii Shape Bikini.
Witam serdecznie.
Magdalena, jak oceniasz dzisiejsze zawody?
Jak zwykle N A C pokazało się z bardzo dobrej strony według mnie. Jak zwykle organizacja świetna, począwszy od muzyki, skończywszy na oświetleniu i, i miejscach hotelowych, także ja jestem bardzo zadowolona.
Jak wyglądały twoje przygoto- przygotowania i co było jakby najtrudniejszym elementem w czasie przygotowań do dzisiejszego startu?
Yy, najtrudniejsze na pewno było pogodzenie mojej pracy ze swoimi treningami, ponieważ, yy, pracuję na siłowni, yy, pracuję jako trener personalny, mam dość dużo treningów, mam dość dużo klientów i znalezienie czasu na własne treningi oraz na to, żeby spożyć posiłek pomiędzy nimi jest dość trudne.
A jakie plany na przyszłość? Czy kolejne starty, czy w tej chwili jakaś mała przerwa? Co dalej?
Yy, planuję teraz około przerwę około półroczną. Chcę dobudować na pewno troszkę masy mięśniowej, to nie troszkę, chciałabym troszeczkę więcej, zobaczę jak to wyjdzie, bo pół roku to nie jest dużo, no ale zrobię co będę mogła i chcę dalej startować.
No, myślę, że będzie coś można wybrać z oferty firmy Olimp. Co sądzisz o firmie Olimp?
Yy, korzystam z bardzo wielu produktów. Yy, białko, aminokwasy, przedtreningówki Red Weiler, yy, aminokwasy całodzienne, także właściwie głównie jeżeli chodzi o odżywki, to Olimp.
Czyli polecałabyś jak najbardziej naszą firmę. Magdalena, bardzo dziękuję, życzę dalszych sukcesów i do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie.